Maria Kowalczyk z Bydgoszczy. Chciałam zadać takie pytanie, czy państwo polskie posiada strategię wobec nielegalnych badań, to znaczy testowania broni elektromagnetycznej na polskich obywatelach i czy wiadomo, w jaki sposób takie badania pojawiły się w naszym kraju? Niektórzy badacze tego zjawiska, jak na przykład Cheryl Welch, pisze o takich niedozwolonych eksperymentach w, na obywatelach Stanów, Stanach Zjednoczonych i także o ukrywaniu tego problemu, o trudnościach, a właściwie niemożności dochodzenia swoich praw przez obywateli amerykańskich i właściwie niemożności obrony w tej sytuacji. I chciałam zapytać, jaki jest stan wiedzy na temat tego nowego zagrożenia, bardzo podstępnego, ukrytego, czy są wypracowane jakieś strategie rozpoznawania i przeciwdziałania? Dziękuję.
Ja powiem to, co wiem na ten temat, może pan minister, tak powiem, mnie później uzupełni i poprawi. Rzeczywiście takie badania w Stanach Zjednoczonych są, tak jak pani mówi, analizowane. To jest prawda. Do, do nas, jeżeli tak można powiedzieć, a na pewno do mnie, jako do posła, a z terenu Polski te kwestie docierały w ciągu ostatnich piętnastu lat mniej więcej. Zgłaszali się ludzie, którzy twierdzili, że byli poddawani takim badaniom, a następnie nie mogą znaleźć w żadnym z organów państwa ochrony, wsparcia, pomocy, et cetera, et cetera. To nie było tak wiele przypadków, ale co najmniej dziesięć w ciągu tych ostatnich piętnastu lat. Sprawdzenie na tyle, na ile mogłem jako poseł, co oczywiście jest ułomną formą możliwości działania, ale jakąś tam na pewno, wskazywało, że w większości wypadków przyczyny były inne niż związane z badaniami, znaczy z eksperymentami. Za to generalnie rzecz biorąc, to co charakterystyczne, to to, że koncentruje się to w dwóch obszarach. To jest Dolny Śląsk i Zachodniopomorski. To są te dwa obszary, akurat te osoby, które do mnie trafiły, być może zjawisko jest szersze. My teraz, teraz takie, takie analizy robimy, żeby zidentyfikować, gdzie są ludzie, którzy skarżą się na tego typu dolegliwości i tego typu sytuacje. Myślę, że za jakieś pół roku będę mógł pani odpowiedzieć coś więcej. Ale powtarzam, z tych ułamkowych informacji, które do mnie dotarły, Dolny Śląsk, okolice Legnicy i, i ziemia zachodniopomorska to są główne obszary, gdzie takie skargi, nasilenie tych skarg jest największe. Tyle mogę obecnie powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Tutaj w pierwszym rzędzie jeszcze nasz student się zgłasza.
Szymon Malinowski, student pierwszego roku dziennikarstwa. Mam dwa pytania. Pierwsze do pana ministra Waszczykowskiego. Czy pana zdaniem członkostwo polskie w Unii Europejskiej pozytywnie wpływa na realizowanie interesów polskich w świecie? Czy raczej powinniśmy dążyć do procesu rezygnacji z członkostwa w Unii Europejskiej? I pytanie do pana ministra Macierewicza. Czy polski rząd i polskie służby są przygotowane na ewentualny atak terrorystyczny skulminowany w jednakowym czasie w różnych miejscach kraju? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W tym przypadku odwrócę <clears throat> odpowiedź. Powiem, że pytanie dość proste, natomiast odpowiedź jest bardzo trudna, ponieważ